Doktor Tadeusz, witajcie kochani. Czy można wzmocnić odporność i jak naprawdę działa nasz układ immunologiczny? Ten, który decyduje o tym, jak się czujemy, na co mamy ochotę, co nam się chce, czy będziemy chorowali, czy nie, co nam przeszkadza w życiu. Czyli co decyduje o układzie immunologicznym? Jak naprawdę działa nasz układ odpornościowy? Układ immunologiczny to nie taka mała tarczka. To jest sieć, to integralna sieć komórek, bakterii probiotycznych, naszych dobrych. One są strażnikami, walczą z pasożytami, z patogenami, z białkami obcymi, które się znajdują, trafią ze środowiska zewnętrznego, bo nasz przewód pokarmowy to jest środowisko zewnętrzne. Skóra też, drogi oddechowe też. Skóra ma 1,6 metra kwadratowego, płuca 70 metrów kwadratowych, a przewód pokarmowy 200 metrów kwadratowych. Czyli to jest kontakt środowiska zewnętrznego z naszym środowiskiem wewnętrznym, cały przewód pokarmowy. No i w tym przewodzie pokarmowym 70, 80, 90% odporności powstaje dzięki temu, że mamy bakterie probiotyczne. To one decydują o tym, ta nasza mikrobiota jelitowa, o którą powinniśmy dbać, jedząc błonnik roślinny, jaka będzie nasza odporność. To te bakterie uczą nasz układ immunologiczny w śluzówce jelit, kto wróg, a kto nie wróg. Czyli jeśli mamy nieszczelność jelit, bo pijemy fruktozę, alkohol, żywność wysoko przetworzoną, to obce białka, kazeina czy gluten nie są potrzebne nam do życia. Gluten, no to wyzwalają reakcję alergiczną. I te krwinki białe, limfocyty T budują przeciwciała, które potem, limfocyty B budują przeciwciała, które potem niszczą nam choroby autoimmunologiczne, robią nam problemy z tarczycą i chorobami autoimmunologicznymi, reumatoidalne zapalenie stawów, łuszczyca, stwardnienie rozsiane, to ono się zaczyna w rozszczelnionych błonach jelitowych, barierach jelitowych, to tam powstają przeciwciała, które niszczą nam potem tkanki, bo walczą z tymi białkami, które się przedostały do krwi, bo muszą z nimi walczyć, bo to wróg.
Szybki przerywnik. Ten program powstał dzięki Expertia Naturals, Twojej marce z przebadanymi suplementami diety i czystym składem. Zajrzyj na expertianaturals.pl i poznaj nasze produkty.
Czyli układ immunologiczny ma chronić, naprawiać i zaatakować wroga. W jelitach 70% odporności, 80%. Tam jest jeszcze udział szpiku kostnego, węzłów chłonnych jako budowy układu chłonnego, układu limfatycznego. Są sieć, przestrzeń zewnątrzkomórkowa, potem są naczynia limfatyczne, węzły chłonne, zbiornik mleczu, przewód piersiowy, który uchodzi do kąta żylnego lewego i dlatego chłonka ma kontakt z układem krążenia w ten sposób. Bardzo ważna sprawa, jak jest zbudowany układ chłonny. My wiemy, że są węzły chłonne, ale jak to dalej funkcjonuje? No właśnie, są węzły chłonne, potem zbiornik mleczu pod przeponą i przewód piersiowy gruby jak kabel od <laughs> zasilacza komputera I uchodzi do kąta żylnego, wlewa się ta chłonka z powrotem do krwi i krąży potem te przeciwciała, czy krwinki białe krążą w układzie. One mogą też przechodzić pomiędzy komórkami, dopaść stan zapalny, jeśli się gdzieś tworzy i robić ognisko zapalne. Bardzo ważna sprawa. I tam są komórki natural killer, które podchodzą, zjadają, tam są makrofagi sprzątające śmieci, czyli układ immunologiczny to cała sieć zależności, limfocyty, cytokin, mediatory zapalenia. No i główna rola jest tu mikrobioty, bo ona kształtuje, to jest to szkoła podstawowa, <laughs> czy gimnazjum odporności. W warstwie jelita, właśnie pod warstwą ściśle przylegających nabłonków, tu pod spodem są limfocyty T, które uczą się, kto wróg, nie wróg, rozpisywać papiery, jak się produkuje przeciwciała. Oczywiście układ immunologiczny jeszcze hormony, kortyzol, melatonina, D3, no i słynna tarczyca, no bo ona produkuje tyroksynę, która działa na wszystkie komórki człowieka, komórki układu odpornościowego również. Układ immunologiczny działa 24 godziny na dobę, ale tylko gdy nie jest przeciążony jedzeniem, stresem i toksynami. No bo <laughs> jeśli jesteśmy zestresowani, to spada nam ilość limfocytów T, czyli tych limfocytów, które bezpośrednio walczą z wrogiem. Jak jest wysoki poziom stresu i niedobór limfocytów T, no to wtedy infekcja, a najczęściej wirusowa, ma otwarte wrota. No i wychodzi nam opryszczka, potrafi nam wyjść półpasiec, czyli to jest ponowny powrót ospy wietrznej w postaci <laughs> takiego zapalenia końcówek nerwów, czyli mając niską odporność, infekcje się nas będą czepiały. Wszystko musimy zrobić, żeby poziom stresu był ogarnięty. Ostry stres jest jeszcze ok, bo dzięki temu funkcjonujemy, ale przewlekły stres przewlekle nam obniża zawartość limfocytów T i możemy też na morfologii zobaczyć, że leukocytów mamy coraz mniej. Też jak śpimy krótko, to też to będzie powodowało spadek leukocytów i się zastanawiamy dlaczego. No właśnie dlatego, bo wysoki poziom stresu i niedosypianie. Oczywiście też warto się odżywiać białka i tłuszcze i żeby były wartościowe posiłki, a nie żywność śmieciowa, no bo wtedy z czegoś ta odporność jest budowana. Czyli jeśli jemy białko, to mamy przeciwciała, mamy aminokwasy, błony komórkowe szczelne i to wszystko zaczyna trybić. Natomiast jeśli jesz żywność wysoko przetworzoną śmieciową, może w tym momencie, kiedy to jest słodkie, przyjemne, nawet sobie nie zdajesz sprawy, ile cukru czy fruktozy jest w keczupie, ale efekt będzie taki, że ta odporność będzie coraz gorsza, a otwarte wrota nieszczelności jelit dla chorób autoimmunologicznych, których nam obecnie bardzo mocno przybywa. No i też spadek płodności wśród chłopaków szczególnie, no bo jeśli masz wysokie poziomy żywności wysoko przetworzonej, tam jest dużo dodatków chemicznych, glifosatu, pifosu i tak dalej, to nam niestety niszczy plemniki, chłopaki mają coraz gorsze wyniki. Norma w nasieniu w tej chwili, żeby normalnie wyglądający plemnik był prawidłowo zbudowany, to jest 4%, to jest norma. 4 na 100. To jest norma. Ja bym wolał mieć 20 normalnych zbudowanych plemników. Prawidłowa główka, wstawka i witka. To tak na marginesie. Natomiast jedząc żywność wysoko przetworzoną, niestety zabijamy naszą mikrobiotę, dostaje się tam dużo toksyn, które to bardzo szybko uszkadzają produkcję plemników.
I tak wysoki cukier, glikacja, fruktoza też uszkadza produkcję plemników, tak jak alkohol. Niepotrzebna nam jest to żywność, to są toksyny. Czyli zbyt słaba będzie odporność, to będą infekcje, a nadmierna produkcja przeciwciał to będą alergie, nietolerancje pokarmowe. Dlatego ważna jest szczelność bariery jelitowej, warstwa śluzowa, szczelne nabłonki i sprawny układ immunologiczny, żeby nie było alergii. No bo te alergie, a i zresztą sporo chorób autoimmunologicznych, też chorób przewlekłych, ma związek z tą nieszczelnością bariery. Do tego jeszcze jak dorzucimy wysoki poziom kortyzolu, stresu i niski poziom limfocytów T, no to jest, mamy szeroki wachlarz wszystkiego, co jedzie równią pochyłą w kierunku rozsypania się chorób autoimmunologicznych i złego stanu zdrowia, ciągłych przewlekłych infekcji na różnym etapie i z różnych narządów objawy. Jak można wzmocnić odporność? No tak, można wzmocnić, ale nie magicznym syropem, bo to, że kupię sobie syrop, to tylko tak ładnie brzmi, że to jest wzmacniający odporność syrop. No przede wszystkim on będzie słodki, żeby chętnie to wypić. I tam będzie dodatek witaminy C. No nie, jeśli to jest słodkie i ma cukier, to nawet jak do tego dodam witaminki jakieś, no to to się zdrowe nie robi. Czyli co będzie zdrowe? Jak podnieść, jak wzmocnić odporność? Przede wszystkim jelita i mikrobiota, czyli fundament odporności, kiszone rzeczy. Błonnik, prebiotyki. Błonnik to są prebiotyki. Jogurt naturalny nie ma błonnika. Nawet jak ma nazwane, że tam są bakterie, to są już martwe bakterie i to nie nasze. No to jest co innego zupełnie, czyli ściema, czy chleb pełnoziarnisty. To jakie tam pełne ziarno? Nie ma definicji chleba pełnoziarnistego. To, że to się tak nazywa, to nie znaczy, że to jest, bo to jest wytłuczone ziarno, sama mąka, nie ma tego jądra z aminokwasami i tak dalej, tylko ta mąka z dodatkami chemicznymi, gdzie tam jest pełne ziarno? Następna ściema i jogurt ściema i pełnoziarnisty ściema. Nabieramy się na to, mówią nam to, że to jest fajne, że to ładnie brzmi, nie? Naturalny, chleb babuni, nie? Albo naturalny jogurt, no właśnie, z truskawkami, z kawałkami owoców, no właśnie, fruktoza, z cukru, którego tam może nie być widać, no hello, jogurt naturalny, no nazwa tak, nie? Albo opakowanie. No właśnie, czyli jesteśmy robieni niestety. Czyli tutaj kiszonki, bo jak jest kiszonka, to znaczy, że to jest prawdziwe, niepryskane, bo jak weźmiemy takie, to nam zgnije. Ale prawdziwe, niepryskane się ukisi. I to już zrobi dobrze naszej mikrobiocie. Przygotuje, to jest prebiotyk. Dlatego lepiej jeść prebiotyki, błonnik roślinny rozpuszczalny, nierozpuszczalny, niż ten jogurt naturalny, jeśli chcemy sobie odbudować naszą mikrobiotę. Bo nasza mikrobiota to jest bioróżnorodność tych szczepów, żeby ich było jak najwięcej. Dlatego nie jemy antybiotyków.
Pod tym odcinkiem masz linka do pobrania podsumowania wszystkiego, co się tutaj dzisiaj w tym odcinku dzieje. Zatem jeżeli będziesz chcieć powtórzyć najważniejsze kwestie z dzisiejszego odcinka, to wejdź w linka pod tym nagraniem i po prostu sobie to pobierz.
No bo to nam to zabija. Nie jemy żywności przetworzonej, bo tam są konserwanty, które zabijają. Mają konserwować żywność. Czyli jeśli ja jem żywność, która ma pełno konserwantów, wędlinki takie te różowe, ładne, azotany, azotyny, no One mi się zmieniają w jelitach w dioksyny <laughs> rakotwórcze. Czyli tam są te konserwanty, które konserwują również u mnie. Cukier też konserwuje. Nasze bakterie probiotyczne nie widzą cukru, to nie ich pokarm. Grzybów tak. Ciepło, wilgotno i słodko. O, grzybica się cieszy. Ale nie nasze probiotyki, bo one chcą błonnik jeść. Czyli jak im walimy cukier, który nam jest przyjemny, ale fajnie, jaki sprytny, zjadłem sobie dzisiaj drożdżówkę, polaną lukrem, no fajnie, smacznie oczywiście, tylko nie dla naszej mikrobioty. No to się nie dziw, że masz wzdęcia brzucha, albo że potem masz zaparcia. No hello. <laughs> Czyli jest coś do zrobienia. No więc właśnie zakwas buraczany coś to zrobi dobrze naszej mikrobiocie. O nią powinniśmy dać. Przede wszystkim jeść po to, żeby karmić naszą mikrobiotę błonnikiem, a ona o nas zadba najlepiej na świecie, robiąc chociażby tryptofan, z tryptofanu serotoninka, hormon szczęścia na przykład. Czyli jak tu jest dobrze, to nie będzie wzdęć brzucha. Tak kombinuj, żeby wypróżnienia były raz dziennie. Czyli jedz kiszonki, błonnik, prebiotyki o zero cukru, nie ogranicz, bo jak zaczniesz ograniczać, to i tak sobie czasem będziesz pozwalał na coś słodkiego. Owoców też raczej, jeśli już sok wyciśniesz, to wylej, zjedz błonnik. Oczywiście jak zjesz całe jabłko na deser, bo już wcześniej jest kapusta, buraczki i tak dalej, a na deser zjesz, to jest okej. Ja nic nie mam przeciwko owocom. Możesz jeść w całości, kwestia ilości, nie wiem, wiadro mandarynek. No właśnie. Ale już na pewno też nie soki z pomarańczy, bo takiego soku wypijesz z 10 pomarańczy, ale 10 pomarańczy nie zjesz. No to spróbuj zjeść 2 pomarańcze, 3, 10 nie, ale sok z 10 wypijesz. 2 litry, bo nie ma leptyny, która powie, że wystarczy. Uważaj na to. Jeśli jelita są chore, odporność też będzie słaba lub nadreaktywna, bo będzie nietolerancja, będzie alergia pokarmowa, czy alergia, nietolerancja, bo przeciwciała będą powstawały, będą niszczyły reumatoidalne zapalenie, stwardnienie rozsiane, Hashimoto, i łuszczyca. To są choroby autoimmunologiczne, gdzie ta immunologia, która się buduje w śluzówce jelit pod tą warstwą nieszczelną niestety, no jest zaburzona, czyli rozhuśtana, czyli zadbać trzeba o to prawidłową dietę, żeby tu nie grabić sobie. Sen. No bez snu 7, 8, 9 godzin nie ma dobrej jakości odporności. Jeśli dobrze śpisz, to będziesz miał więcej limfocytów T, czyli lepsze zwalczanie wirusów, czyli trzeba spać, żeby nie chorować na choroby wirusowe na przykład też. Melatonina to naturalny regulator odporności, ale ona się musi wydzielać w dobowych rytmach i to trzeba utrzymać, zachować. Kładziemy się o 9, żeby o 10 już spać. Najprościej, najzwyczajniej słońce zachodzi, robi się ciemno, oczy nie widzą słońca, a jak rano wstaniesz, popatrz na słońce, żeby mózg widział, ojej, jest dzień, słońce wstało i się te rytmy będą powtarzały. Zachować rytm w ogóle chodzenia spać, żeby zasypiać w tych samych porach, to potem automatycznie nam to będzie łatwiej szło. Bardzo ważny dla odporności immunologicznej jest ruch, aktywność fizyczna. Poprawia krążenie, wzmacnia serce, włącza autofagię, przeciwzapalnie działa. Spacery, joga, zimne prysznice poprawiają krążenie limfy i aktywują komórki odpornościowe. Tak orzeźwiająco działają. Lepiej zrobić 10 przysiadów niż wypić piątą kawę. Bardziej nas to pobudzi zimny prysznic niż wypić piątą kawę. Czyli jeśli chcemy takiego kopa dostać sobie, no to możemy to wykonać aktywnością fizyczną.
Lepiej zrobić 10-20 pompek, wyjść na scenę i możemy zagrać coś dynamicznie, niż siedząc i pijąc. No dobra. Unikaj przewlekłego stresu. Wysoki kortyzol obniża poziom limfocytów T. Wysoki kortyzol. I wtedy nieszczęścia chodzą parami, bo nie dość, że mam wysoki poziom stresu, to jeszcze wyskoczyła opryszczka, albo przeziębienie, albo katar, albo jakaś inna infekcja wychodzi. Czyli kortyzol, czyli trzeba się wysypiać, mieć aktywność fizyczną, wszystko musi być w rytmach dobowych układane, dobre relacje, żebyśmy się czuli bezpieczni, zaopiekowani. <laughs> Wszystkiego dobrego, nie? Szczęścia, zdrowia, pomyślności. Łatwo się mówi, natomiast ten kortyzol, jeśli jest wysoki przewlekle, to niestety przewlekle nam zabiera odporność i to się dorzuca do takiego woreczka problemów, które jak już się uzbiera trzy, że mamy zaburzoną odporność, mamy przewlekły wysoki poziom kortyzolu, nieprawidłową mikrobiotę w jelitach, żyjemy żywnością przetworzoną, jemy fruktozy, winko i tak dalej, gdzie jest pryskane, to się to wszystko tak uzbiera, że się to może wysypać w postaci nowotworu. W wieku 35-40 lat, w zależności jak grubo żeśmy sobie nagrabili tych różnych czynników, bo to jest jeden worek, który działa homeostaza całego człowieka. My jesteśmy całością, nie podrywanymi szufladkami z różnych stron, tylko wszystko to jest spięte układ hormonalny i metaboliczny. Czyli jeśli stres nas rozwala, źle śpimy, a tutaj jak ten stres ogarnąć? 15 minut dziennie, joga, medytacja, oddechu, coś dla siebie. 15 minut, że nikt ode mnie nic nie chce, ja siadam i nic nie robię przez 15 minut. Słucham sobie muzyki albo w ogóle wszystko wyłączę, żeby odpocząć 15 minut. To już dobrze obniża poziom stresu i bardzo dobrym sposobem, ja to wypraktykowałem, jest wdzięczność i akceptacja. Budzisz się rano za trzy rzeczy, za co jesteś wdzięczny, spróbuj. I akceptacja tego, co jest. Niech tak jest, jak jest. Coś się dzieje, okej, widocznie tak miało być. Nie pchać się w to. Natomiast jeśli nie będziesz trenował mózgu ku wdzięczności i akceptacji, tylko się stresował myślami stresującymi, to będziesz zestresowany cały czas. Czyli jeśli chcesz być zrelaksowany, no to myśl <laughs> relaksacyjnie. Bądź wdzięczny za to, co się dzieje, to wymyśl sobie, za co jesteś wdzięczny. I akceptuj to, co się dzieje, bo nie masz wpływu na 90% tego, co się... A już na pewno nie myśl, co będzie do przodu, bo 90% i tak się nie spełni. Czyli mamy taką tendencję. Krótko mówiąc, sami się ukierunkujmy w tym kierunku, w tą stronę, aby sobie zrobić szczęście, myśląc, że jak jest fajnie, bo za coś jesteśmy wdzięczni. Suplementacja. Kolejny etap, który ma wpływ na naszą odporność. No na pewno witamina D3, K2 i D3 to się lepiej wchłania. Tam jest jeszcze potrzebny magnez, żeby to wszystko ładnie działało. Cynk i selen oczywiście decydujący o odporności, ale nie może go być ani za dużo, ani za mało, dlatego róbmy onkopakiet 6 minerałów, cynk, selen, arsen, kad, ołów, miedź, żeby wiedzieć, gdzie ja jestem. Zatrucie metalami ciężkimi, ołów, kad i arsen. Norma u dziewczyn 0,6 na przykład, a ołowiu 7,5 dla dziewczyn, a 13 dla chłopaków. Jak masz za dużo, to musisz chlorellę <laughs> albo inulinę, spirulinę, żeby to ogarnąć. Ale nie jedz tego, co podnosi.
To jest najważniejsze. Czyli witamina C oczywiście tak, ale nie ta kupowana w tabletki apteki czy tam proszki, tylko papryka, natka pietruszki, czarna porzeczka, rokitnik, proszę bardzo, to jest witamina C. No i jest to. A w tym momencie nasza biologia, nasza mikrobiota jest do tego przygotowana. Jak widzi jakieś tabletki, że wrzucimy sobie kompleksy takie, tabletki, tak minerałów, tam ich różne całe garści, to się tylko wchłonie 10%. 90% pójdzie do sedesu. To, że sobie robisz psychoterapię, że łykasz całe garści suplementów, to nie znaczy, że to działa. A jak masz nieprawidłową mikrobiotę i żyjesz w stresie, to i tak tematu nie zgasisz. Ogarnij stres, aktywnością fizyczną. Naturalne sposoby są najskuteczniejsze. To masz dla siebie do zrobienia, bo idąc na łatwiznę, biorąc sobie coś tam, a sobie pobiorę cynk i selen, możesz mieć za dużo i to działa toksycznie. Zwiększa ryzyko raka. Jak zrobisz onkopakiet, to zobaczysz, gdzie jesteś. Za często widzę dziewczynę z rakiem piersi, bo selenu ma 340. Jak pani to zrobiła? A brałam sobie selen przez 2 lata, bo było wysokie anty-TPO. Trzeba by było wywalić kazeinę, a nie brać selen, który podobno obniża przeciwciała. No, dlaczego one są podwyższone? No więc właśnie ta bariera jelitowa tu jest kluczowa. Czyli jeśli ja z czapy strony zupełnie coś tam będę sobie, to kasę wydaję, a efekt może być dramatyczny. Nie warto. Czyli jeśli jakieś suplementy, najpierw badania, żeby zobaczyć, gdzie jestem, a potem za 3-6 miesięcy ocenić, gdzie ja już jestem, biorąc te suplementy, żeby nie przeholować i nie mieć tego za dużo. Nic w ciemno, nic w czapę. Adaptogeny są fajne do redukcji stresu, tylko że jak tu musi być dobrze, mikrobiota prawidłowa, to wtedy te adaptogeny działają. Natomiast jak jesz śmieciowe żarcie i sobie weźmiesz ashwagandę czy jeszcze parę innych rzeczy, no to niekoniecznie to będzie sprawne. Powiesz, że nic na ciebie nie działa. No to ogarnij sen, czyli te 7-8 godzin, aktywność fizyczną, relaks, 15 minut oddychania, jogi, w ogóle wyłączenia się na 15 minut, żeby mózg nie widział tych bodźców. Nie wiem, nie mów, że nie masz czasu, bo jak nie chcesz, to nie masz, ale jak zechcesz, to będziesz miał czas. Tak to działa. Nagle się coś dzieje i nagle się okazuje, że masz czas. A tak to zawsze się znajdzie wymówka, że nie. Okej, każdy musi do tego dojść. Suplementy wspierają, ale nie zastąpią podstaw, czyli prawidłowego odżywiania, aktywności fizycznej, redukcji poziomu stresu. Odżywianie. Najlepsze są kolorowe warzywa, bo w każdych tych kolorku są fajne rzeczy, które nam są potrzebne. I to może być kiszonki. Już powiedziałem, czosnek, imbir, dobre tłuszcze, te omega-3, ale dobry olej prawdziwy, czy oliwa, oleje różne, tylko żeby był zielony listek. To naturalna szczepionka każdego dnia. Prawidłowe odżywianie. Mikrobiota się cieszy z prawidłowego odżywiania i podstawą jest błonnik roślinny. Jeśli już białko zwierzęce, to gotowane wołowe albo indyk. Bo kurczaka nie razy, bo to, co dostają te kurczaki, chemia antybiotyków, cała właściwie produkcja antybiotyków idzie na hodowlę zwierząt i okej. Czyli nie da się wzmocnić odporności jednym sokiem z apteki na wzmocnienie odporności, czy tabletkami, czy witaminami. Tak się nie da. To jest holistyczny obraz.
Można stworzyć dla niej środowisko, w którym wszystko działa optymalnie. Ale to właśnie jest prawdziwa odporność, stabilna, spokojna i gotowa, oparta o prawidłową dietę, regenerację sen, nawodnienie i odbudowanie suplementami omega-3 i odporności takiej, która stworzy pełen obraz i wszystkie te dziurki zostaną zakryte, aby wszystko było sprawne i działało skutecznie. Wtedy będziemy żyli długo i szczęśliwie. Dziękuję za uwagę.
Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. Dołącz też do naszego bezpłatnego newslettera zdrowotnego. Link znajdziesz w opisie tego filmu.